Witam się w kolejnym vlogu i dziś jest dzień ginekologa, więc ja już jestem ogarnięta, brzuch jest ogarnięty, gotowy do kontroli przez panią ginekolog i zobaczymy, co dzisiaj będzie ciekawego, bo coś czuję, że dziś będzie ciekawsza wizyta niż zazwyczaj u ginekologa, czyli tak wiesz, wszystko git, git, no to git, sprawdzenie wyników badań, ciśnienia i w ogóle, to mam nadzieję, że dziś będzie coś ciekawszego i może coś powie, że nie wiem, mniej więcej kiedy rodzimy, coś. I ogólnie jest bardzo pochmurnie. Ja jestem tak, wiecie, kolarki i bluzka na ramionczkach, bo cóż bym mogła innego założyć, ale jeszcze jakąś koszulę narzucę klasycznie. Mój klasyczny outfit od kurde <laughs> 8 miesięcy, ale tak jest najwygodniej i jest git, tak sądzę, więc no. Ale jest 16 stopni, 17 i ma być jeszcze z 22, więc we will see. A z dobrych newsów to wczoraj robiłam wyniki badań z krwi i krew jest git i żelazo też sobie skontrolowałam, bo od miesiąca biorę żelazo na receptę, bo miałam strasznie poniżej normy i już mam bardzo dobrze. W sensie tam jak są te jednostki to 17 na 150, to ja mam chyba prawie 60, więc przez miesiąc bardzo dobrze się przyswoiło, więc dobre żelazo. Tak, także teraz na spokojnie już wróciło wszystko i można dalej się przygotowywać do Bobasa, czyli kurde dalej nie mam przekąsek do szpitala, tylko to mi w głowie. Muszę to w końcu ogarnąć. Dobra, słuchajcie, jest 17 stopni, jednak jest chłodno, zimno. Żeby tak, o, być ubranym, ale kto jak nie ja, ja dam radę. No i tak ogólnie jak widać jest pochmurno, szaro. Ale miało być dziś cieplutko, więc ja nie rozumiem. I po badankach wszystko git. Ciekawe, o co z tym chodzi, bo w ogóle ta marka to w Belgii po prostu była. Taka drogeria się tak nazywa, a tutaj proszę szklane buteleczki z wodą, drzewo herbaciane.
Czego nie chcesz? Chcesz inną bajkę? To już ci zmieniam. A pani operatorka Antonina nie może pomóc? Także miejmy nadzieję, że to zadziała na plamę, a nie sprawdziłam, czy to jest plama, czy nie. I wiecie, co wam powiem? Że to pięknie pachnie. Takim... O Jezu, to moje ciążowe psychozy i mam straszną ochotę na zapach teraz właśnie jakichś dezynfekatorów do rąk i w ogóle, a to płyn do prania, spray do szyb. O Jezu. Dobra, już nie mogłam. Sałatę jesz? W łóżku? Dobra? Także jak widzicie, ja już jestem w domu, zrobiłam mini shopping jakieś tam w Carrefourze, bagietkę, bo mam zamiar dzisiaj zrobić z Rafałem zapiekankę z pieczarkami i serem. Wczoraj mieliśmy na to ochotę, ale nie mieliśmy z czego zrobić, więc dzisiaj na kolację takie coś, klasiko. A u lekarza też wszystko dobrze było. Następne badania mam za 2 tygodnie, krew i te wszystkie już takie przygotowujące do porodu badania, tą grupę krwi, tak, jeszcze będę miała robioną i USG za 2,5 tygodnia i za 3 tygodnie u ginekolog miałam mieć USG robione na 37 tydzień, ale ja powiedziałam tak, a dotrwamy? <laughs> To pani ginekolog powiedziała, że dobra, to zróbmy w 36 tygodniu, skoro tak, bo właśnie ja miałam poród z Luną. Tak jakby liczyć, to jakbym miał rodzić tak samo jak Lunę urodziłam Leona. Tak, to jest imię, właśnie zdradziłam. To by było za 2 tygodnie równo bym rodziła, więc o Boże.
Mama.
Strasznie szybko. Słucham.
Mama.
No. Jak się twój brat nazywa?
Lucy.
Jak?
Mama.
Jak się nazywa twój brat? Powiedz Le. Luna jest zajęta jedzeniem sałaty. Także tak, zdecydowaliśmy się na imię Leon. Mi się strasznie podoba Leo, ale jednak zrobimy po prostu imię Leon i fajnie, bo będzie to tak jak Luna na L. Luna ma 4 literki i Leon też ma 4 literki, więc no fajnie, tak? W taki sposób nam się podoba. Kto siedzi w brzuchu?
Kto? O Jezu, jakie ty masz brudne stopy. Luna była na balkonie. A teraz cały czas coś żółtego pyli. A sosna, sosna, tak, to nawet na TikToku mi się zaczęło wyświetlać, co tak pyli, więc pokaż stopy. <gasps> Ale bludy! <laughs> Także no, nie sposób tego wycierać i samochody i wszystko jest w tym pyle. Ale ogólnie jeszcze co do wizyty u ginekologa, to powiedziała mi, że wszystko jest super, szyjka macicy się nie skraca i bobaska, główka jest na dole, ale nie jest nisko, więc na ten moment nic nie przepowiada, żeby ten poród miał być szybciej niż nie wiem kiedy. W sensie my się śmiejemy, żeby nie wcześniej, no bo Luna też wyszła wcześniej i też nic na to nie wskazywało, nie było żadnych skurczy, niczego, więc a po prostu wody odeszły w 35 tygodniu i 6 dniu, chyba jakoś tak to było, tak. Więc no, a nic nie przepowiadało, że będzie wcześniejszy poród. Po prostu Luna już była duża, a naszego syneczka jak mierzył, to też już podobnież jest duży, więc no zobaczymy. Ale oczywiście śmiejemy się, że tak gadamy, że będzie poród wcześniej, a się zdziwimy i będziemy do 41 tygodnia czekać, kurde. Oby tak nie było, ale nic nie wiadomo. Kto jest w brzuchu?
That's
Brat? A jak ma na imię brat? Powiedz Le...
Yeah.
On. Leon.
Yeah.
Liam. Liam <laughs> mówisz? Okej. W ogóle patrzcie, jakie fajne te biustonosze. To je pokazywałam, jak pokazywałam w filmie, co mam do porodu, ale jeszcze stwierdziłam, że pokażę Wam tak o, dokładniej, bo naprawdę fajne są te biustonosze z H&M. Ja zamówiłam w dwupaku i one za 80 zł, dwie sztuki były, tak. I są fajne na lato. Mi się wydaje, że to będzie super jako top, żeby nosić. Tutaj wiadomo, wkładki laktacyjne oczywiście. I tutaj elegancko, łatwo się rozpina. I tutaj mam taką fajną, naprawdę cieniutki materiał, dwuwarstwowy. Na pewno nic nie prześwituje, bo to już sprawdzałam, mierzyłam, więc o to się nie martwimy. Ale bardzo fajny on jest. To jest, patrzcie, taka cieniutka podszewka i taki super elastyczny materiał. Dziecko, co ty robisz?
Daddy.
Jedziesz na mojej pregnancy pillow, tak? Okej. Także no, bardzo fajne są te biustonosze. I plus jest taki, że mają cienkie ramionczka. Tak. Bo często w tych biustonoszach do karmienia są naprawdę takie, wiecie, super grube, gdzie kurde zakładacie pod bluzkę czy coś na ramionczkach i takie wielkie ramionczko odstaje, więc to jest okropne. I z tyłu mają też fajne zapięcie. O tak się prezentują z tyłu, ale no mówię, ten materiał jest...
Siadaj.
Luna, cichutko. Ale mówię, ten materiał jest naprawdę fajny i godny polecenia. I ma dużo jeszcze, wiecie, opcji zapinania. I ja mam je chyba w rozmiarze M, z tego co pamiętam, zamówiłam, więc polecam. A dla tych, którzy <laughs> mają dosyć tematów ciążowych, to nie martwcie się, będzie ich jeszcze więcej. A później bobasowych po porodzie. Dziecko. Bo to jest po prostu życie, co tu się dzieje, nie? A dasz buziaka potworze? Daj buziaka mamie. O, dziękuję. A dać ci buziaka?
Nie.
No to nie.
Trzy.
Chcesz? A i w ogóle zapomniałam wam pokazać, że teraz kupiłam sobie już tą herbatkę z liści malin. W sensie to po prostu są liście malin takie wysuszone i takie opakowanie kosztowało z 5 zł, ale ciężko było go znaleźć <laughs> stacjonarnie, ale mi się udało i ja już tu, patrzcie, mam zaparzoną, po prostu wrzątek tu wlałam. I tu już jest to odcedzone, trochę osad się zrobił, ale tak ogólnie to już jest odcedzone. I to jest przepyszna herbatka i to wiecie, musisz tak hałasować. Na przyspieszenie porodu i na łatwiejszy poród podobnież. Ostatnio z Luną w ciąży to piłam, więc chyba zadziałało.
Tato. Mała pacia.
Gdzie jest?
To.
Tam na stole? A tata jest?
Nie ma. Tata.
Mhm.
Nie, nie. Nie ma.
To co tam jest?
Pacia mała.
Mała paczka.
Hejo.
Yo! Kto tu siedzi?
Dad.
<laughs> Brat, tak?
Ziu.
Ziu? Witam się z wami kolejnego dnia i ta paczuszka, którą wiadomość mi Luneczka... Dobra, repeat again. Witam się.
Tak? I to, co widzieliście wcześniej, to z dzisiejszego poranka Luna przyszła do mnie z wiadomością, że mała paczuszka leży na stole w kuchni, a w tym czasie Rafał był na spacerze z Demonem. I już Wam pokazuję, co było w tej paczuszce. Był taki przecudny kubeczek na dzień mamy, oczywiście od Luneczki, więc patrzcie, jaki idealny kubeczek na kawkę. Tutaj moja mama przyniosła mi truskawy, zabrała dziecko i przyniosła truskawy, także taki dzień mamy idealny, bez dziecka, nie? Ale oczywiście nie zamierzam go tak spędzić. Już chałupę wysprzątałam, podłogi umyłam, łazienkę wyglancowałam, więc już jest godzina praktycznie 13, 12:38. Jestem sama w domku i teraz zaraz zrobię sobie jakiś makijaż. Obejrzę na wspólnej, bo to mój taki rytuał, że po prostu sobie oglądam po sprzątaniu całej chałupy na wspólnej i już mam z głowy. Ja oglądam na playerze i oglądam sobie te 4 odcinki, co będą w poniedziałek, wtorek i środę i czwartek. Te w następnym tygodniu po weekendzie, więc już później w telewizji tego nie oglądam, więc taki mam swój półtorej godziny jakoś to trwa relaksik. Teraz zabieram się za mycie truskawek, zjem troszkę truskawek, odpalam na wspólnej woda i zaraz zabieram się z panią operator. Panią operator idziemy oczywiście po kwiatki dla naszej mamy, tak, więc nasza mama zabrała ode mnie Luneczkę, żebym miała chwilę spokoju w ten dzień mamy i my pójdziemy, znajdziemy jakieś ładne kwiatki, piwonie. O Jezu, musimy znaleźć piwonie, już na pewno są, więc piwonie i ja mam ochotę jeszcze na coś słodkiego, żebyśmy sobie my, mamy, zjadły razem. Mama na pewno też będzie miała ochotę, więc no, zrobimy coś takiego, taki drobny dzień mamy, małe przyjemności. To najważniejsze jest. I od razu człowiek lepiej wygląda i się czuje, co nie, jak jest make-up. Słuchajcie, ja tu staram się w spokoju obejrzeć na wspólnej, ale kolejna aferka na TikToku. Jaki byłby dzień stracony, gdyby nie było aferki na TikToku związanej z ciążą, porodem i tym wszystkim. Wczoraj Wam pokazywałam, jak robię moją herbatkę, więc jakby coś, to jak nie skonsultujecie jej z lekarzem, to jej nie pijcie. Tak. Bo na TikToku już dostałam niezłe zwały, że Boże, co ja propaguję picie herbaty z liści malin od 32 tygodnia, jak to Wywołuje tak bardzo poród i dlatego już wiecie, dostałam analizy od pań mam super tiktokerek, że dlatego urodziłam tak wcześnie Lunę, czyli nie donosiłam ciąży, bo piłam za wcześnie i za dużo herbatkę z liści malin. Także widzicie, no to nie jest udowodnione naukowo, ale panie tiktokerki wiedzą lepiej. Także tak, dlatego urodziłam Lunę wcześniej, nie? Więc muszę przystopować z moją herbatką, bo jeszcze urodzę jutro, nie? No, więc zapraszam Was na TikToka o herbatce z liści malin. Tam jest dużo ciekawych komentarzy. Więc no, kolejna aferka. Pardon. Jedziemy dalej do sukcesu. Więc no, dawajcie znać, jak tam Wy sądzicie, ale ja normalnie chyba zaraz przejdę się do Medicoveru i do położnej i zapytam się how to live like that. Prze pani. Jak? Bo w ogóle to mi się wydaje, że jeśli by to było takie naprawdę, że o matko, ta herbatka, te liście malin tak powodują, wiecie, już poród i to wszystko, to że ja bym tą Lunę to w ogóle w momentu rodziła, a nie siedziała w szpitalu jak po tym, jak odeszły mi wody te 24 godziny i pod kroplóweczką z witaminkami. Tylko już wiecie, od razu bym miała skurcze i jalla rodzimy, nie? A to było tak na spokojnie. Te skurcze, te rozwarcie nie przyszło tak szybko, jakby mogło się wydawać, więc to nie było w ten sposób. Ale co ja tutaj chrzanię. Ją. To chyba by było na tyle z mojego spokojnego, wolnego czasu dla mnie w dzień mamy, bo ja po prostu nie mogę. Zaraz zwariuję z tymi komentarzami z TikToka, bo aż mnie skręca. No po prostu psychiczne jesteście wy niektóre babeczki. No ale dobra. Okej. Może po prostu to jest taka polskość, żeby sobie dopierdzielić. Bo wiecie, wszędzie za granicą i w ogóle to jest takie, że się wspierajmy i w ogóle motywujmy, a w Polsce matka matce musi dopierdzielić, bo nie byłoby spokoju, nie? No, ale ja i tak przesyłam buziaszki dla wszystkich mam. Mamy dzień mamy i ja nie zamierzam się denerwować. Od razu z tej okazji zaprezentujmy brzuszek. Patrzcie, on chyba urósł od tych liści malin, co? Normalnie tytuł filmu powinien być Chyba rodzę, wypiłam za wcześnie liście malin. Cium! No.
Taki śliczny brzuszek. I tak oczywiście jestem w tym samym, w czym jestem zawsze. Ale nie bójcie się, ja to piorę. To jest czyściutkie. Także taki brzuszek. I nasz Leon kopie jak szalony. Najczęściej jest to wieczorem, jak sobie siedzę na boczku i wtedy napierdziela mi tu w kości. I to są takie porządne kopniaki. <laughs> Się zasapałam już, po prostu nagrywam tych TikToków i emocjonuję, ale jeszcze tutaj wracam do Was na YouTubie, pokazuję, bo w międzyczasie na bieżąco nagrywam TikToki, żeby nie było. I tutaj patrzcie, jest na mnie ten biustonosz do karmienia, jakby to Was interesowało. I naprawdę jest super, bo nic nie prześwituje. On tutaj ma takie zapięcia, ramionczko. Tu mamy właśnie ten klips do odpięcia i naprawdę wszystko super trzyma. I jeszcze mam zapas z tyłu właśnie tego, wiecie, tych haczyków do zapięcia, bo ja na ostatnim mam zapięte, więc jeszcze mam dużo zapasów w razie gdyby te piersi jakoś urosły. No i ogólnie jest jeszcze na nie miejsce, jak będą tu już piersi z mleczkiem, więc bardzo fajny jest ten biustonosz, polecanko. Jeszcze z wrażenia się psiuknę perfumem i idziemy do tego Medicoveru na misję liściomalinową. I jeszcze po kwiatki i ciasio, po coś przyjemnego. I taki piękny bukiecik ogarnęłyśmy. Co tu jest? Eklerek jest. I tutaj, o tutaj mamy z kwiatowego zakątka kwiatuszki, więc super ładne piwonie i różyczki. Także teraz idziemy już do mamy, do dziecka i jakby coś, to rozwiązałam sytuację z kwiatami, Boże, z liśćmi malin. Można pić full, ile wlezie, kiedy chcecie. Pani położna powiedziała, że to jakieś zabobony i w ogóle, więc proszę tu się nie przejmować, można pić, to nie przyspiesza porodu, pewnie bardziej psychika, że się przygotowujemy, bardziej nam to przyspieszy, ale no, tak jak już mówiłam, ściema, ale żeby nie było, ja w dobrej wierze zrobiłam TikToka, że napisałam tam, wiecie, że herbatka przyspieszająca poród, ale nie ma takich rzeczy. Oksytocyna, <laughs> czy jak to się mówi, takie rzeczy przyspieszają nam poród, tak, a nie ziółka, nie? Ziółka to na psychę, ale pijmy herbatkę, bo jest zdrowa.